Królowe przetrwania. Czy to jest tak, że mistrzowski casting, od razu mówię, same wyraziste osobowości. Czy to jest tak, że to jest program o desperatkach, które rozpaczliwie paznokciami rwą popularność, bo nie ma co ukrywać, że sława to niewierna ulicznica? Czy to są wyluzowane kobitki, które się świetnie bawiły? Tylko bądź szczera. Mów to, co mówisz prywatnie.
Mhm. Uważam, że zależy od uczestniczki.
<laughs> No dawaj.
<laughs> Na pewno.
Olejmy te, które przyszły tam, żeby się bawić. Które miały największe ciśnienie, jeżeli chodzi o sławę, fame, popularność?
E, no wydaje mi się, że, że Marianna chyba była taką y, z osób, które poszły tam faktycznie, żeby jeszcze zwiększyć tę grup, tą grupę odbiorców i ona o tym otwarcie powiedziała, że to był jej, że to był jej cel.
Tak?
A to, czy to jest też coś złego? No ja też na pewno poszłam tam, żeby zwiększyć grupę odbiorców starszych w telewizji. No jednak internet e, trochę się... Teraz się trochę się przenika, ale jednak i tak dalej są to bardzo hermetyczne środowiska, nie?
Okej. Czyli Marianna Schreiber.
Więc...
Ja mam wrażenie, że nie ma w Polsce programu, nawet jak będzie program ochrony świadków, to ona się zgodzi.
No.
Naprawdę, ona pójdzie wszędzie, no.
E, no, no, może tak być.
Ale poczekaj, była też tutaj.
E, co jeszcze?
Ja uważam, że to jest w miarę bystra dziewczyna. No. Jedynym jej mankamentem jest ten były prawicowy mąż, no. I teraz chyba prawicowy kochanek.
Nie no, jest jeszcze pewnie kilka.
Agnieszka Kaczorowska naprawdę miała romans na planie?
Ja nie wiem. Nie, nie będę ci tutaj mrugać, naprawdę nie wiem, naprawdę.
To tak jakbyś mnie zapytała, jak się nazywa ten facet, ja bym powiedział, ja nie wiem.
Ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem.
Nie, ale poczekaj, jak to było? Bo tam się podobno coś zaczęło, co rzuciło cieniem na jej...
Mi się nic nie rzuciło w oczy. Żaden romans na planie.
A jakieś inne części ciała? Która miała najfajniejsze? Yy, naj, najfaj...
Kasia Nast!
Co miała najfajniejsze? Ja nie skończyłem.
A, dobra. <laughs>